Proszę mi powiedzieć, czy dobrym pomysłem jest sprawa, która prawdopodobnie wejdzie w życie pierwszego stycznia? Chodzi o to, że prezerwatywy będzie można kupować tylko w aptece i tylko za okazaniem specjalnego zaświadczenia, z którego będzie wynikało, że kupujący jest chory na jakąś chorobę przenoszoną drogą płciową. Wszystko po to, żeby przyrost naturalny był większy. Mam pytanko. Co myślicie o tym y, zakazie, który prawdopodobnie będzie wprowadzony w przyszłym roku? Chodzi o to, że prezerwatywy będzie można kupić tylko w aptece i tylko za okazaniem specjalnego zaświadczenia, z którego będzie wynikało, że kupujący jest chory na jakąś chorobę przenoszoną drogą płciową.
Jak pani powiem, to dla mnie to jest bardzo nienormalne, bo już jak pamiętam, jeszcze nie miałem ukończonych osiemnastu lat. Gdy poszedłem do kiosku, chciałem kupić prezerwatywę, to pani tu zaczęła się śmiać ze mnie i mówi, że nie mam osiemnastu lat, że nie mam prawa takiego, żeby kupić prezerwatywy, nie wiem. Nie wiem, to wtedy odpowiedziałem jej troszkę tak może wulgarnie, że jeśli... No nie, nie będę używał tego słowa, bo to będzie troszkę przeklinania w tym, ale chodziło o to, że powiedziałem jej na końcu tak, że jeśli będę miał dziecko, to przyprowadzę jej małego synka czy tam córeczkę i zostawię jej w kiosku, bo po prostu skoro ja chciałem, przecież kupując, kupując prezerwatywy, to jej to nie powinno obchodzić, czy ja to będę dmuchał, robił z tego balony, czy będę używał po prostu podczas stosunku, prawda? I to jest dla mnie, to jest naprawdę, to jest bez sensu. Jeśli zabronią, tak jak pani mówi, że będzie można kupić tylko w aptece i za okazaniem jakichś dokumentów, no to to jest nienormalne. Będziemy mieli później dzieci niepełnosprawne, że tak powiem, albo dzieci niechciane, które będą zostawia-, zostawane w domu dziecka, czy nawet w szpitalu, bo matka po prostu padnie, że tak powiem, z pierwszym lepszym chłopakiem na imprezie, później dziecko jest, wie pani o co chodzi i później, tak jak mówię, dom, będą chyba, że będą budować za te pieniądze, które będą za te prezerwatywy, będą budować nowe domy dziecka.
Znaczy partie mają różne pomysły, nie, nie do końca mogę się przyznać, że poważne, bo nie ukrywam, że dla mnie jest to niepoważna sytuacja w tym momencie i na pewno nie jestem za tym.
Znaleźli się tacy, którzy w ustawie doszukali się plusów.
No to to, że y, będą tylko w aptekach prezerwatywy, no to ja uważam, że to dobrze, bo one będą takie, wiadomo, że zdatne do użycia, a nie takie z kiosków. No a to, że trzeba jakieś zaświadczenia pokazywać, to już trochę tak nie.
Jakieś silne państwo, no to można wtedy tak robić, ale w tej chwili jest jak jest, no jest kryzys, a jak ma się rodzić więcej dzieci, no to w tych, w tych czasach, no to nie jest zbyt dobry pomysł.
Niektórych przerosła sama interpretacja pytania.
Nie, to jest zły pomysł.
A czemu?
No bo mogą być choroby.
No, nie będzie chorób, bo jak ktoś jest chory, to kupuje sobie prezerwatywę.
Ale jak nie będzie chorób?
Jak jest zdrowy, to nie musi.
Aha. A to będzie musiał pokazać jakieś zaświadczenie, tak? I wtedy nie musi.
I wtedy może kupić.
A jakby, jak nie jest chory, tak?
Chory, jak jest chory, ma zaświadczenie, kupuje sobie prezerwatywy.
Aha.
Jak nie jest chory, to nie kupuje.
No powinien każdy kupywać.
No ale chodzi o to, żeby było więcej dzieci, bo każdy nie może kupować.
Aha. Żeby było więcej dzieci. No to nie wiem. Nie wiem, może dobry pomysł.
No myślę, że tak, no czemu właśnie nie? Że lepiej właśnie jest bardziej niedostępne dla małych dzieci, na przykład jak małolaty, powiem już tak, kupują w kioskach i sobie no, robią sobie z tego już, no jaja, nie? No.
Czyli dobry pomysł.
No dobry jest pomysł, dobry.
Okej, dzięki ci.
Wie pani, ja jestem w takim wieku, że bardzo się nie interesuję tymi środkami, ale dobrze by było.
Te panie albo tylko myślały, że wiedzą, o co chodzi, albo no cóż.
Mam udawać zaskoczonego? Wow, ale pani mnie zaskoczyli! E, tak, biorę to w Perwollu. O, proszę.
Słuchaj, chodzi o to, że prawdopodobnie w następnym roku będzie zakaz kupowania prezerwatyw, tylko i wyłącznie można będzie to zrobić w aptece i to za...
No. Nie używam prezerwatyw.
Okej, za okazaniem specjalnego zaświadczenia, z którego będzie wynikało, że kupujący jest chory na jakąś chorobę przenoszoną drogą płciową. Chodzi o to, żeby przyrost naturalny był wyższy. Co ty na to?
Tylko że jestem fotogeniczny, fotogeniczny i e, mam wadę wymowy, więc może mnie nie rozumieć, więc trzeba będzie napisy dać na dół, e, jak coś. E, jakie było pytanie? Bo nie skupiłeś.
E, czy jesteś za tym, żeby zakazać kupowania prezerwatyw? Wyłącznością będzie tutaj apteka i okazanie specjalnego zaświadczenia.
Czyli takie prezerwatywy na receptę. E, jestem za tym, ponieważ e, e, współżycie to jest bardzo, bardzo emocjonalna rzecz, e, gdzie lekarz mógłby to wydawać na receptę, e, widząc, poznając pacjenta, czy rzeczywiście dobrze do tego podchodzi, bardzo emocjonalnie i wtedy będą, będzie wiadomo, że robię to z miłości, a nie z przymusu lub e, dla własnej przyjemności. Jestem e, tym, zapomniałem, jak się nazywa. E, e, wytnijcie to później. E, tym, jak to się nazywa taki? Dokładnie. Mimo tego, że nie jestem.
Młodzież wie, co ma robić, a jeśli chodzi o te właśnie zabiegi, to dobrze, bo są różne choroby. Są różne choroby.
No tak, tylko że właśnie osoby, które są chore, będą zabezpieczone w tym momencie, bo one będą mogły korzystać z tych środków.
Niech korzystają. I
Ale takie osoby, które nie są chore, nie będą już mogły.
dlaczego nie? No właśnie to jest ta głupota. Zrobić dziecko to jest przyjemność, ale później wychować to jest ogromna odpowiedzialność, ogromna. I o tym niech rząd myśli. Nie o tym, że ma być więcej dzieci, ale co te dzieci? Co te dzieci?
Trzeba się zastanowić, kto to wprowadza i po co. I zadać tym ludziom pytanie.
Już mówię. Telewizja Opolska, żeby było śmiesznie.
No, nie wiem w sumie, jak to się stało, wiem, że, wiem, że to głupie, bo no, jak można zgubić się z więzienia? Widocznie można, ja mogłem. Ja mogłem po prostu Po prostu kopnąłem piłkę, no, no i wyleciała i chłopaki powiedzieli, no weź, nie wiem, poleć za nią. To wybiegłem. Jak już wybiegałem, no to, to nie chcieli mnie później z powrotem wpuścić z powrotem. No to zostałem na zewnątrz, chciałem się jakoś dostać, a nie chcieli mnie przyjąć, no to poszedłem po drabinę, no wie pan, wie pan jak jest, drabinę można postawić pod mur, mur można przejść. To nie jest dla mnie taka przeszkoda do środka, na zewnątrz. Jest gorzej wyjść, a wejść ze środka na zewnątrz jest lepiej. Tak mi się tylko wydaje, no. No i tak to było. W sumie jest mi głupio przed kolegami trochę. Czuję. Żona mówiła, żebym się poprawił, a wszystko wyszło tak było zupełnie bez sensu. No co, głupio mi jest. Weź pan wyłącz tą kamerę, no. Wy, panie, wyłącz to pan, no. No. Ale co pani by chciała zrobić?
O to, żeby było oświetlenie na samochody, nie mając na...
Proszę pani, ja mogę załatwić tylko i wyłącznie nowe żarówki w kiblach w tym więzieniu. To jest poza moją jurysdykcją, co pani...
To może też być, to tak samo być.
Może być, to jakby pani na przykład zechciała podpisać taką petycję do y, zakładu karnego dyrektora naszego, żeby naprawdę takie y, żarówki się pojawiły.
Oczywiście, że tak, to jest najważniejsze.
Dziękuję w takim razie, my załatwimy pani tą sprawę również.
To jest najważniejsze, co może być.
Ale mam zadzwonić po policję, pan jest niepoważny. Pan jest niepoważny. Ten pan skandaliczny. Weź pan tą kamerę, co pan tutaj sobie robi? To proszę przyjść ze zezwoleniem do dyrektora i sobie zwrócić się z prośbą, a nie jakieś tutaj. Co? Co mamy zostawić? Jakie, jakieś jaja sobie będziecie robić? Panowie, happeningi to sobie możecie urządzać, ale nie tu.
Dzień dobry. Przepraszam. Halo. Czy ja mogę wejść? Nie, nie do środka. Ale mi wypadła piłka i mnie nie wpuścić z powrotem. No dobra.
Skąd wy jesteście w ogóle? Co to jakiś?
To jest Telewizja Opolska.
A jakieś dokumenty, że jesteście z telewizji albo coś? Co byście chcieli w tym areszcie zrobić?
A wie pan, takie trochę, trochę uśmiechu, radości dla innych.
Uśmiechu, radości dla innych? Tam strażnicy mają giwery przeładowane.
No ja wiem, słyszałem. Ale też nic strasznego nie robiliśmy, nie, nie chcieliśmy nikomu przeszkadzać za mocno. Tylko kilka ujęć.